Przy tym unboxingu będzie Tiger Hyper Thunder. Więc jak tutaj mam napisane, że jest to Tiger. Tutaj pisze, że jest to Hyper Thunder. Tutaj pisze Power is back. Yy, zero sugar, to znaczy, że zero cukru. Aczkolwiek z tej strony macie skład produktu, wartość odżywczą, jak i kod kreskowy. Mamy takie informacje, że w środku jest pół litra, że produkt się przetwarza i że po wypiciu powinniśmy to wyrzucić. Aczkolwiek z tyłu macie datę końca świata. Więc tak teraz możemy przejść do otworzenia i nalania produktu. Jak widać, ma on taki zielony kolor. Teraz możemy przejść do przetestowania jego. Jest taki słodki. Nietypowy w swoim smaku. Jest on taki słodko-limonkowy, ale nie, taki inny trochę. Moim zdaniem jest naprawdę smaczny. E, więc tak, tutaj macie cenę. Jest jedyny trzy czterdzieści dziewięć. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że za dużej ilości może zaszkodzić. Aczkolwiek tutaj macie plusy, do plusów można zaliczyć pyszny limonkowy smak. Więc tak, teraz możemy przejść do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę sześć na dziesięć. I na dzisiaj to koniec i pa pa!